Siemaneczko, widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a oto ulubieńcy, miesi- ule... ulubieńcy miesiąca dwa tysiące... Co ja chciałam powiedzieć? Ulubieńcy miesiąca dwa tysiące dwudziestego piątego. Ulubieńcy miesiąca styczeń. Wiem, że zaraz koniec lutego, ale zapomniałam to nagrać, więc takie szybkie. Tu mam cuda i tutaj tak. Nie pokazuję rzeczy typu opasek, mimo że tu mam jedną przy sobie. Taką z Hello Kitty. Yy, tu, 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 ale no nie pokazuję takich rzeczy, pokazuję same kosmetyki. Okay. No może pokażę gąbeczki. Ale to gąbeczkę tam mam od, do tego, ale taką zwykłą mam z Hebe za pięć złotych siedem. Yy, dobra, to jest mgiełka, taka o. To jest beauty, więc... To jest body mist, fragmist, mgiełka do ciała. No, taka zwykła, możecie sobie zobaczyć. No i ona, słuchajcie... O! Zaczęła mi psikać! Psikać mi zaczęło! Pięknie bardzo ona pachnie, więc... Ale spsikłam. O Boże, jeszcze tam gdzieś psikłam, słuchajcie. Tu się teraz patrzę na siebie, ale dobra, lecimy dalej, bo... Dalej mamy taką pomadkę z Nivea Strawberry Shine. Dalej mamy taką paletkę z Temu. Myślę, że wiele osób ma kosmetyki z Temu. Są to tam dobrej jakości te kosmetyki. Tak ma wyglądać każdy ulubieniec miesiąca. Tylko błysków tak mało korzystam, bo wiecie, nie lubię błyszczących oczu. Dobra, dalej mam z Hebe taką od Wibo do pudru. No, jest upierdzielona. I słuchajcie, pokażę wam coś, co odkryłam ja, a potem jakoś nagle, ja tego nawet nie wstawiałam, a potem, potem jakoś influencerzy to odkryli, więc już ja nie jestem odkrywcą tego. Takie się wywraca i macie czystą gąbeczkę, a nie uwaloną. Mama się myje. Dobra, lecimy dalej. To jest mój ulubieniec. Tą paletkę kupiłam około dwa lata temu. Czemu tu ma gwiazdkę?
Ja jestem gwiazdką, co ja tam robię? I to jest Lip Snaker od Elzy. Dalej możecie je znaleźć. Takie piękne pomadeczki. Nie, to nie jest sama wazelinka, to ma normalnie kolor. Pokażę Wam mój ulubiony. Szły. Yy, nie pytajcie. Nudziło mi się w życiu. Dobra, pokazuję Wam mój ulubieniec. I tam pod spodem nie, że jest tylko kolor, tam jest normalnie cały czas kolor. I uwaga, pokazuję.
Wyłącz się tam.
Piękny kolorek.
Wiktoria, bo ja będę tu chodzić.
A widzowie, szybka zmiana kadru, tutaj oświetlenia i wszystkiego, co się da. Zasłonię okno. Czekajcie, widzowie. Nie wiem, czy mam jutro. Tak pięknie się prezentuje moja. To jest takie bardziej dla osób, które lubią delikatność i wiecie, tego typu rzeczy. To jest również z y, Temu. Jest to taka malutka pomadeczka. Ona jest w sumie taka mała, że się mieści do mojej małej torebki. Juice Lip Gloss. No nie wiem, to jest pięć mililitrów tutaj tej tubeczki, więc jest bardzo fajna, bardzo polecam. Tylko słuchajcie, ona ma taki smak nieprzyjemny. To jest wiele, naprawdę minus dla wielu osób. To, ja to stosuję jako róż, mieszam to z kremem i mam róż. To jest również z Temu Honey Lips. Ja to zamawiałam do takiego, wiecie, trzymaka na ten, na ten. No i właśnie nie korzystam z tego. Mam teraz takie, gdzie mogę sobie, że mogę sobie przyczepić. Jest. Ale to już sobie mieszka, mie, mieszka u mnie w kosmetyczce z Hello Kitty. Mama, temperówka się znalazła. Ale dobra, to już mam do temperowania kredek. Dalej mam taką paletkę. Ona jest sprzed pięciu lat, ale dopiero ostatnio odkryłam, jaki ten kolor jest wspaniały. Ja, uwaga, ja robię swatcha tego kolorku. Wy to widzicie? To się tak pięknie błyszczy. Naprawdę. A z drugiej paletki Wam pokażę ulubiony kolorek, najbardziej użyty. No to już chyba nie będę tej resztki sobie brała, ale drugi najbardziej użyty. Taki. Love it. W ogóle ta cała paletka, słuchajcie, wsadzę jeszcze raz palucha w inny kolorek. Ona jest cała świecąca. Mówię teraz, wiecie, o tej, tej o. W ogóle patrzcie, jaki ten, bo to jest puder, słuchajcie, ja tu mam rozświetlający puder. I ten puder rozświetlający wygląda tak.
Rozumiecie? Puder rozświetlający. Wy mnie słyszycie? Puder rozświetlający. Puder jest po to, żeby zmatowić skórę, a nie żeby ją rozświetlać. Nie rozumiem kosmetyków sprzed pięciu lat. Dalej mam takie perfumki. I teraz korzystam z innych, ale w styczniu I love it. To ma w ogóle jakąś tu wgniotkę. Nie wiem, czy tak powinno być, ale to ma z dwóch stron, to nie wiem. To się normalnie otwiera. Tutaj macie taki psik. Ta perfuma jest dla osób, które lubią słodkie, takie wiecie. To jest perfuma Love You yy, Eau de Perfume. Sobie możecie teraz robić screeny, jak się wyostrzy. Ok, zrobiliście. Dalej mam kolejną rzecz z Temu. Są to chyba każdemu dobrze znane. To jest każdemu, wykryło jej twarz. Każdemu dobra, dobrze znana rzecz. Nie muszę chyba nawet tłumaczyć, co to jest. Kocham to. W styczniu też nagram, słuchajcie, pod koniec stycznia, pierwszego marca też nagram odcinek, słuchajcie. A czwartego marca premiera szaleństwa, więc czekajcie koniecznie. Dalej mam taki... Co ty tam knujesz? Dalej mam taki pędzelek. On jest regulowany, słuchajcie. Można tyle. Jest tyle. I on pięknie blenduje. Zblenduje te kolory, co miałam na ręce. No, zblendowałam je. Można mieć tyle, można mieć tyle, można mieć tyle i można mieć tyle. I to jest maksymalne. I patrzcie, jak to się rozkłada. Szły, pchły, koło wody, pchła, pchłe, pchła wody, no. Po prostu idealne do rozsmarowywania po całej twarzy podkładu. Do tych filmików azjatyckich. Azjatyckich? Tak chyba dobrze powiedziałam. Uff. Pierwszy raz mi w ogóle coś wyszło. Kocham. Nie wiem, nie wiem. Snower coś tam to była perfuma. Bo zdjęłam z niej etykietkę. Ona wygląda jak... Nie powiem co, ale ona jest dla osób, które lubią perfumy. Czekajcie, czekam aż to ten zapach trochę zejdzie. Już zszedł. Tak.
Dla osób, które lubią takie <clears throat> słodkie. To mi się bardzo kojarzy z latem. Teraz ulubione kombo do rzęs jest to. Idziemy sobie dalej, słuchajcie widzowie. Sorka, problemy techniczne. To są moje rzęski kombo. To jest jakiś taki, on nie jest żaden, ma zwykły czarny, jest to taka szczoteczka. Jest ona w miarę giciorek. Patrzcie, jak was kocham, widzowie. Dziewczyny mają taki sam, ale niektóre sobie już zmyły, bo oczywiście do domu nie można się mazakami pisać. I w ogóle patrzę się teraz na siebie, bo jestem, jestem tu, a kamerka jest tu, ale dobra. Patrzę się tam, gdzie powinnam. Boże, mam z tym problem na odcinkach. Kolejna szczoteczka jest, słuchajcie, taka o. Tutaj wam pokażę. Patrzcie. Zrobię wam A S M R zaraz. Tak, i zaraz wam zrobię A S M R tymi kosmetykami. Ła, pcha, szły, pchły, koło wody, pchła, pchłe, pchła do wody, a ta, ta pchła. To jest taki korektor. On to jest odcień dwanaście. Jest, uwaga, prezentuję na rączce. Idealnie dobrany. Tak, idealnie. Wygląda, jakbym się wysmarowała pomarańczowym czymś. Dobra, widzowie. Na to się później nakłada kremik, wszystko. Wyczeszywaczka do brwi, rzęsowniczka. Ko! Kaput! Kaput! Ale mnie trzepło. Czekajcie, dobrze? Każdemu dobrze znana pomadka. Nie powiecie, że jej nie znacie.
W sumie takich samych, ma, takich samych mam ulubieńców w lutym, to od razu jest to ulubieńcy na luty. I nie, to nie jest bezbarwne, to ma kolor. Uwaga, prezentuję. To ma kolor. Zaprezentuję to na ustach, o ile mam chusteczkę jakąś, zawsze się znajdzie. Jest taki mocniejszy róż, ja twierdzę w sumie. No, ładnie. Nie ma praktycznie smaku. Ale no, to jest ta z kwiatuszkiem. Dobrze każdemu znana. Więc crazy. Baby, it's kinda crazy. No dobra, musimy szybko, szybko, szybko. Dalej mam kolejną Nivea Cherry Cupcake. Cupcake. I no, to jest taka, o. I szybko, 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 konturóweczka. Dobra, i teraz wam robię szybkie A S M R. Zrobię ci A S M R. Okej, teraz ci to zblenduję. Poczekaj chwilkę. Okej. Pozwól, że nałożę ci kremik. Okej. Okej, jest naprawdę wspaniale. Teraz. Teraz pozwól, że nałożę ci róż. Patrz, jaki odcień piękny. No, jest wspaniały. Co? Lecimy dalej, okej. Teraz czas na Czas na puder. A, zapomniałabym najpierw bronzer. Okej. Teraz ci to wyblenduję. Ale czymś innym. Dobra, zrobiłam. Teraz czas na puder. Gąbeczką? Puszkiem, specjalnym puszkiem? Nie, wolisz yy, pędzelkiem? Okej, mam. Dźwięki dodatkowe. Okej, czas na puder. Okej. Pozwól, że cię zdejmę ci nadmiar. Pięknie. Teraz psiknę na ciebie mgiełką. Uwaga. Może zasłonię tutaj. O. Pozwól, że przysłonię ci oczka. Ach, orzeźwiająco. Pięknie wyglądasz. Dobrze. Jakie dzisiaj stawiamy na oczka? Chciałabyś coś? Ups. Galaxy. Okej. Galaxy jeans. Nie, nie jeans, tylko Galaxy leggings.
Okej. Najbardziej Galaxy kolor. Okej. Mam akurat taki. Okej. O, czekaj, tutaj ci za bardzo zrobiłam. No, pięknie wyglądasz. I jeszcze w kącik biały. Okej. Taki, o, okej, tutaj. I drugie oczko. Poczekaj, troszeczkę wjechałam ci na powiekę. O, dobra. Czas na rzęsy. Najpierw sobie zaczniemy od tego tuszu. I zaczynamy. Okej. Czas na te. Taki o. Szyp, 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 szyp. Pięknie. Tylko jeszcze coś tutaj się z tobą stało. O, dobra, zmyłam tą kropkę z tuszu. Okej, teraz ci obrysuję brw pięknie. Dookoła ustka. I teraz góra. Okej. Na to nałożę ci pomadkę. Okej. Wysunę ją całą. Zrób tak. Super. Pięknie. Czas na najlepsze.
Ale macie blura. Oj, najechałam ci troszkę. Dobra, spoczko. Co ty tam